Wszystkie zodiakalne raki na czytanie energii miesiąca listopada 2020 roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. To jest pokazane, że jeżeli planujecie gdzieś wyjechać i to jest jakaś podróż gdzieś daleko, nawet może i za granicę, to dojdzie to do skutku. Jak najbardziej dojdzie to do skutku. Macie przy sobie pomocne osoby, możecie też pogodzić się z kimś z przeszłości, jeżeli byście w konflikcie z kimś. Jest też znalezienie pracy, jeżeli tej pracy nie mieliście, tak? W pracy też powinno być jakieś pojednanie, zrozumienie, jakieś mogą być lekkie zmiany, ale tutaj ogólnie jesteście w listopadzie w takiej energii łączącej, czyli dokańczającej wszystko. Może być jakaś lekka transformacja, przemienienie czegoś. Może się coś troszkę zmienić, na przykład jakiś zakres obowiązków, ale to jest wszystko do ogarnięcia, do udźwignięcia. Także bardzo ładnie tutaj się pokazuje. Te osoby z Was, które posiadają dzieci, być może w listopadzie będą dzieci potrzebowały większej atencji, uwagi od Was, więc tutaj zwróćcie na to uwagę. Ale ogólnie jest naprawdę bardzo ładnie. Przechodzimy do pierwszej połowy miesiąca. Pierwsza połowa miesiąca jawi się jako zatrzymanie, izolacja, jakieś takie konflikty wewnętrzne, mogą być kłótnie z kimś, to mogą być konflikty wewnątrz Was, tak? Czyli tutaj izolujecie się, jesteście zatrzymani, może będzie jakaś przymusowa izolacja kilkudniowa na przykład, coś z zewnątrz, tak? Tutaj zadziałają czynniki zewnętrzne, na które nie macie wpływu. I ogólnie jest jakaś energia konfliktu, zamknięcia się, tak? Albo zamknięcie emocjonalne będzie w Was, na przykład w wyniku jakiejś kłótni z kimś, ktoś powie o kilka słów za dużo, co Was zaboli i tutaj postanowicie się jakby odizolować w ogóle od otoczenia, albo będzie jakieś zamknięcie przymusowe. Bardziej bym powiedziała, że chyba niektórzy z Was kłótnia z kobietą, no kłótnia z kobietą, ale też te osoby, które mają własną działalność gospodarczą, prawdopodobnie w pierwszej połowie listopada postanowią ją w jakiś sposób ograniczyć. Nie całkowicie zlikwidować, ale może zawiesić albo W jakiś sposób po prostu ograniczyć, zredukować ilość zatrudnienia, czy coś w tym stylu, tak? To jest taki przekaz dla niektórych. Coś jeszcze tu chciałam powiedzieć. Aha, jest szansa na dorobienie sobie w jakiś inny sposób niż zarabiacie normalnie. No i tutaj też jakaś niespodzianka od losu też może być Wam dana, która w perspektywie czasu, niekoniecznie w listopadzie, Wam w jakiś sposób zaowocuje. Druga połowa miesiąca. W drugiej połowie miesiąca pokazuje się bardzo możliwe, że właśnie ten wyjazd gdzieś, tak? Bo masz dwie runy, które mówią o wyjeździe. Laguz to są dalekie odległości, to są nawet zagranica, rajdy to są takie trochę mniejsze. Tutaj też może pojawić się ktoś z przeszłości. Jakaś osoba z przeszłości, być może były partner, partnerka, jakaś przyjaciółka, ktoś, kto był Waszą sympatią. Odnowienie takiej relacji może mieć miejsce. Ogólnie druga połowa miesiąca to są takie nowe możliwości, to jest świeża energia, która Was będzie popychała do zmian, do działania, fajna współpraca. Tutaj też ktoś może Wam pomóc, to są pomocni ludzie we współpracy, którzy swoim doświadczeniem się dzielą z Wami i dzięki temu Wy możecie spełniać swoje marzenia. Także druga połowa miesiąca jest o wiele, wiele lepsza. Bardzo ładnie. Zobaczymy teraz, co w zdrowiu, co w finansach, emocje, uczucia. Jeśli chodzi o zdrowie, to będzie poprawa zdrowia. Jeżeli mieliście jakieś dolegliwości, to tutaj nastąpi przetransformowanie tego i polepszenie. Uważajcie jedynie na przewiania tutaj uszy, ślinianki, migdały w szczególności. Jeśli chodzi o finanse, to tutaj są jakieś lekkie problemy finansowe, mogą być wydatki, jest pokazana izolacja. Jest właśnie pokazana izolacja, czyli być może będzie jakiś przestój w pracy. Mogą być też kłótnie w pracy albo przeciążenie spowodowane ograniczoną ilością pracowników, czyli nie wiem, pracowało Was 10 osób, zostało 8 i po prostu ta praca, robicie w 8 to, co robiło 10 osób, tak? I jest takie przeciążenie.
Runy mówią, żebyście w tym miesiącu finansowo nie inwestowali, wstrzymali się, bo niekoniecznie to będzie dobre, tak? Jeżeli nie musicie, to wstrzymajcie się z jakimiś inwestycjami. Oj, jeśli chodzi o emocje, uczucia, to tutaj coś karmicznego będzie miało miejsce, coś silnie karmicznego do przerobienia, tak? Więc to mogą być różne sytuacje. Rzeczywiście ktoś z przeszłości może się odezwać, na przykład łączyło Was coś i tutaj macie coś do przerobienia, do zakończenia pewnych cyklów. Albo będziecie jakby znowu poddawani próbie, że zjawi się ktoś. To też może być sytuacja w pracy, to nie musi być sytuacja stricte miłosna. Relacja partnerska, relacja biznesowa, relacja, nie wiem, z matką, teściową, siostrą i tak dalej, że pewne sytuacje będą się powtarzały. Coś miało miejsce kilka lat temu i teraz znowu się odnawia i będziecie jakby próbowani, czy przez te wszystkie lata nauczyliście się podejmować inne decyzje, czy znowu będziecie w to wchodzić. Czyli na przykład też może być taka sytuacja, że mieliście toksyczne relacje, związki, na przykład z narcystycznymi osobami i nagle pojawia się jakaś osoba, która również jest narcystyczna, ale się Wam bardzo podoba fizycznie, powiedzmy, tak? I tutaj będzie jakby testowanie Was, czy Wy już jesteście na tyle gotowi, aby to zauważyć, że ten mechanizm powtarzalności w Waszych emocjach. Co chce być dopowiedziane do tutaj sfery miłosnej, emocjonalnej? Jakaś ewolucja, przemiana, nowa faza w partnerstwie, tak? Przemienienie, wzrastanie. Ale jest też złamane serce, jest poczucie samotności, separacja, tak? Oddalenie i uleczanie, uleczanie złamanego serca. Czyli tutaj rzeczywiście Wy możecie stanąć jakby przed taką próbą jakby przerwania tej swojej cykliczności. W Waszym potrzeba czasu, tak? Jeszcze macie tutaj potrzebę czasu. W Waszej relacji może jakby nastąpić jakaś transformacja, ale Wy jeszcze nie jesteście gotowi w pełni otworzyć się na tą osobę, albo jeżeli to jest jakaś nowa osoba, albo jeżeli to jest po prostu ktoś, z kim tworzycie związek, ale ktoś Was w jakiś sposób skrzywdził emocjonalnie, albo byliście skrzywdzeni w innych relacjach i tutaj nie jesteście jeszcze w stanie jakby otworzyć się tak na 100% przed tym człowiekiem, ponieważ macie nieuleczone serce i jesteście jakby dopiero w procesie Uleczania. Bardzo możliwe, że mogliście. To też może być taka sytuacja, że listopad pokaże Wam coś, co spowoduje, że Wy zechcecie uwolnić się od toksycznej relacji, tak? I stąd będzie ta transformacja Was samych. Wy przejdziecie transformację wewnątrz, w swoich emocjach, zrozumiecie, że ta relacja tak naprawdę jest toksyczna i nie warto dalej w nią inwestować, bo to jest jakby jednostronne i Was raniące. I dlatego będzie to złamane serce po rozstaniu, ale będziecie się z niego leczyć i będziecie potrzebowali czas na to, aby wejść w coś innego. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc proszę tego sobie jakby nie brać, jeżeli z Wami nie rezonuje, tak? Jeżeli jesteście w relacjach prosperujących, gdzie wszystko jest dobre, jest miłość i tak dalej, no to znaczy, że po prostu to nie jest dla Was, tak? Nie, na siłę sobie nie dopasowujcie. Jaka rada od run? Echwas. Tutaj skupcie się na współpracy z kimś. Nie bądźcie tacy odizolowani, nie izolujcie się i tu być może w rozwiązaniu jakiegoś problemu potrzebujecie wsparcia kogoś, kto ma doświadczenie w tej sytuacji, kto jest fachowcem w swojej dziedzinie, tak? To mogą być prawnicy, to mogą być lekarze, to mogą być doradcy finansowi, ktokolwiek, tak? Więc jeżeli nie jesteś w stanie sam sobie z czymś poradzić, nie bój się prosić o pomoc kogoś, kto się na tym zna. Odważnie idę za głosem mojego serca. Jestem autorką mojego życia. Wybieram miłość, radość, szczęście i zdrowie. Cel życiowy. Celem Twojego życia jest służba przynosząca wiele radości Tobie i innym. Nie kłopocz się szukaniem swego celu. Zamiast tego poświęć się jakiemuś zadaniu, a wtedy Twój cel spełni swoją rolę. I co jest do przerobienia, do przepracowania? Współczucie. Tutaj Wam fragment przeczytam. Co więc jest dobre i co jest złe? Dla mnie uważność jest dobra. Jeżeli jesteś zły w pełni uważności, nawet złość jest dobra. A jeżeli kochasz z nieświadomością, nawet miłość nie jest dobra. Niech więc uważność będzie w każdym Twoim działaniu, w każdej Twojej myśli, w każdym śnie. Niech uważność coraz bardziej wkracza do Twojego istnienia. Napełnij się tą cechą uważności. Cokolwiek wtedy robisz, jest to cnotą. Cokolwiek robisz, jest to dobre. Cokolwiek wtedy robisz, jest to błogosławieństwo dla Ciebie i dla świata, w którym żyjesz.
Żyj totalnie, a żadne działanie Cię nie obciąży. Czyli tutaj macie do przerobienia to, aby jakby w swoich działaniach być sobą. Przede wszystkim sobą. Cokolwiek robisz, jeżeli jesteś zły, no to wyrażasz tą swoją złość. Jeżeli jesteś szczęśliwy, to wyrażasz to swoje szczęście. Nie udajesz, tylko jesteś po prostu sobą autentycznym. Ja Wam życzę, drogie raki, aby ten miesiąc upłynął Wam w spokoju, w miłości, obfitości i przede wszystkim w pełni zdrowia. Do usłyszenia, pa!